Co się dzieje? Mi się to nie podoba. Co się dzieje? Mi się to nie podoba.
Cześć wszystkim, tu kanał Veilors. Dziś pokażę, jak włączyć czat na żywo w YouTube. Wchodzimy na YouTube, klikamy Utwórz, potem Transmituj na żywo. W studio YouTube klikamy Edytuj, potem do
No. Tak to powinno działać. Tak to powinno działać. Dobra. Dobra, dobra.
Siema.
E, cześć Kubuś.
Chwilę widziałem, co nie, i ten miałem do ciebie napisać.
Jak coś, tak byś mógł nie przeklinać i takich rzeczy nie robić, bo mam live'a na YouTubie z C S-a.
No. A, dobra.
Bo mi się nudziło. Więc jakbyś mógł tam, wiesz, takich różnych rzeczy.
A ten. Dobra.
Ktoś jest?
Jeszcze nie, ale... Ale może ktoś wbije.
Dobra. Nie, ten, na razie. W sensie, wiesz, trochę mogę pograć, ale potem dzisiaj idę do lekarza i jeszcze miałem na polski zobaczyć, co nie, ale dobra.
Dobra. A no dobra, dobra. No.
W ogóle w szkole nie byłem, bo ten autobus mi odjechał na przed oczami, co nie, a ten, a, a później już nie ma, dopiero był o trzynastej chyba następny.
A. No. A, no widzisz.
Bo teraz ten buduje drogę, co nie, tam
A, no, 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 wiem, wiem.
do szkoły.
Ja cię tam zaprosiłem.
Mhm.
Hmm. Ja w ogóle tego live'a zrobię z nagrodami. Więc oni powinni chcieć. A to, że nikt nie wbija, to już inna sprawa. Tam zrobić sobie jesteś, czekaj.
Mhm.
Weź dołącz, jak możesz.
Dobra, czekałem. Grałem trochę w C S a ten, jak wróciłem.
Aha.
Znaczy nie wróciłem, w sumie nie, nigdzie nie byłem.
No.
E, ale trochę grałem tak chwilę, co nie.
Aha.
Co się w ten, jak to się nazywa? Arms Race.
A, wyścig zbrojeń, no.
Ale nie, no ja wolę, bo mi się podobało, mi się podoba kurde strzelanie z kałacha, a tam w ogóle różne bronie, co nie.
No.
Byłem, byłem trzeci, co nie, kilka razy, a potem spadłem na przykład.
Mm. Mhm, no widzisz. Dobra, zaproś. Coś zagrachowanego w C S-ie.
Eee, A jak to działa?
Bo mam taką fajną mapkę. Może jedna osoba szuka, a druga osoba się chowa i są fajne miejsca do chowania się.
A będzie strzelanie? Można zobaczyć. A, czyli ta, co szuka, ma karabin?
Eee, nie, ona ma chyba nóż tylko. Ale już wyłączyłem.
O ja pierdolę. Nie no, ja chciałem coś ze strzelaniem.
No.
Ja chcę ka- z kałacha postrzelać.
Więc ja chyba jednak na razie tego live'a wyłączę, bo większość osób też jest w szkole jeszcze.
Mhm.